Drodzy mieszkańcy Sandomierza, już od trzynastego do piętnastego grudnia odbędzie się wspaniały jarmark bożonarodzeniowy.
Zobacz, prezenty.
Wystawcy z całej Polski zadbają o prawdziwe bogactwo kulinarnych doznań. Spróbujecie pieczonych kasztanów, aromatycznych serów, świeżo wypiekanego chleba oraz miodów w najróżniejszych odmianach. Wpadnijcie też do chatki elfa fotografa.
Uśmiech.
Nie zabraknie stoisk z pamiątkami i rękodziełem oraz grzanego wina, które rozgrzeje serce nawet królowej śniegu. Dla dzieci przygotowałem niespodziankę specjalną. Czekoladowy domek pełen atrakcji. Będę w nim osobiście rozdawał prezenty, a moje elfy poprowadzą wspólne gry i zabawy oraz pomogą w przygotowaniu czekoladowych smakołyków. Na najmłodszych czekać będzie przejażdżka kolejką elektryczną oraz klimatyczna karuzela wenecka. Jeszcze raz zapraszam wszystkich. Widzimy się na rynku w Sandomierzu od trzynastego do piętnastego grudnia. Wesołych świąt i do zobaczenia!